Dzień dobry wszystkim. Jeszcze raz. Rozpoczniemy nasz memoriał, część oficjalną. Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów Klubu Szachowego Silesia Racibórz oraz Powiatowego Centrum Sportu w Raciborzu witamy wszystkich uczestników VI Międzynarodowego Memoriału Szachowego Alfreda Chrobaka w szachach szybkich. Serdecznie witam Piotra Chrobaka, prezesa Klubu Szachowego Silesia Racibórz, syna pana Alfreda. Witam rodzinę, znajomych, przyjaciół, sponsorów oraz tak licznie przybyłych szachistów naszego memoriału. Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam wiceprezydenta Raciborza, pana Michała Kuligę, członka zarządu powiatu raciborskiego, pana Marka Kurbisa, Cieszymy się, że są wśród nas przedstawiciele głównego sponsora memoriału, pani Barbara Bertkowska-Cela, dyrektor Dobgos 2 spółka z o.o. Witam dyrektora Powiatowego Centrum Sportu, gospodarza miejsca, pana Tomasza Bielickiego. Witam sędziego międzynarodowego, pana Łukasza Brożka. Pan Łukasz będzie sędzią głównym. Witam panią Annę Hampel, która będzie obsługiwać transmisję. Pana Martina Surmana, sędzią w grupie juniorów. W tej grupie pomagać mu będzie pan sędzia Piotr Kondys. Pozwólcie Państwo, że przedstawię sponsorów naszego turnieju. Głównymi sponsorami memoriału jest spółka Dolgos, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Dolgos 2, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, pozostali sponsorzy.
Pozostali sponsorzy: Urząd Miasta Racibórz, Starostwo Powiatowe Racibórz, Powiatowe Centrum Sportu w Raciborzu, PKO Bank Polski Pierwszy Oddział Racibórz, Hotel Racibor, Dartur Usługi Przewozowe Spółka z o.o., Borbruk Usługi Brukarskie Grzegorzowice, Cukiernia Konditorej Malcharczyk, Justy Styl oraz Piekarnia Alfred. Dziękujemy też przyjaciołom, znajomym, rodzinie oraz wielu innych anonimowych darczyńców oraz wolontariuszy, którzy uczestniczyli w przygotowaniach organizacyjnych. Wszystkim serdecznie dziękujemy za pomoc przy organizacji turnieju. Wielkie brawa. Szanowni goście, drodzy szachiści, świętej pamięci pan prezes Alfred Chrobak to człowiek nie tylko raciborskich szachów, ale również raciborskiego pieczywa oraz rogalików, na które dzisiaj również Państwa serdecznie zapraszamy. Proszę o zabranie głosu pana wiceprezydenta Michała Kuligę.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w imieniu Pana Prezydenta Miasta Raciborza Jacka Wojciechowicza. Ja się niezmiernie cieszę i mam ogromną przyjemność tutaj być z Wami, bo to jest przepiękna impreza, piękny memoriał, już szósty Międzynarodowy Memoriał imienia Alfreda Chrobaka. Bardzo się cieszę, że tak wielu uczestników przyjechało do Raciborza i że ta impreza, ten memoriał się rozwija. W zeszłym roku było 180 zawodników, dzisiaj mamy ponad 200. Jest to wielka zasługa także organizatorów i ja tutaj chciałbym się ukłonić i podziękować panu prezesowi Piotrowi Chrobakowi właśnie nie tylko za organizację tego wydarzenia, ale za rozwój tej dyscypliny sportu w naszym mieście. A całkiem prywatnie, bo w zeszłym roku, muszę to powiedzieć od serca, w zeszłym roku zapomniałem podziękować panu Piotrowi za jego wielkie serce, bo kiedy była akcja powodziowa, kiedy jeździliśmy do Kocka pomagać powodzianom, to pan Piotr podarował wiele bochenków chleba, rogalików i innego rodzaju pieczywa. Za to wielkie serce, nie tylko do sportu, ale do szachów, ale do ludzi, bardzo serdecznie panu dziękuję. Wszystkim wam życzę tak wielkie brawa. Niezwykle, niezwykle skromny, ale wielki człowiek, wielkie brawa, tak jeszcze raz.
A wszystkim Wam życzę udanych rozgrywek. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Proszę o zabranie głosu głównego sponsora memoriału, panią dyrektor Barbarę Wędkowską-Celer.
Witam wszystkich serdecznie. Nasza grupa Donbas 2 od lat wspiera młodych sportowców z różnych dyscyplin sportowych. Po raz pierwszy i na pewno nie ostatni gościmy na memoriale szachowym. Gdy pan Piotr przyszedł do nas, to pan prezydent już nie ubiegł. Gdyby nie był takim człowiekiem, jakim jest, pewnie by nas tutaj nie było. Więc przede wszystkim dla niego dziękujemy za to, co pan robi dla sportu, dla młodych ludzi. Wam, zawodnikom, życzymy czego? No, wszyscy nie mogą wygrać, ale niech wygrają najlepsi, a rodzicom gratulujemy, że wybraliście trudną drogę rodzica sportowca, bo łatwo nie jest. Także wspierajcie tych młodych ludzi, rozwijajcie ich talenty i nie poddawajcie się. A my już teraz możemy powiedzieć, że widzimy się za rok na kolejnym memoriale. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana Marka Kurpisa.
Panie Prezesie, Panie Prezydencie, Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, myślę, że to, że tutaj jesteśmy w Powiatowym Centrum Sportu, to jest ogromna też zasługa tego przedsięwzięcia, nie tylko jeżeli chodzi o sam klub, ale przede wszystkim chodzi o pana Alfreda, który miał, jestem o tym przekonany, dwie pasje. Pierwsza to rzemiosło, a druga pasja to właśnie szachy. I dzięki temu tu dzisiaj jesteśmy i dzięki temu po raz szósty będziemy mogli brać udział. Ja niezmiernie się cieszę, że jest tak duża grupa dzieci i młodzieży. To szczególnie istotne w tym trochę trudnym, również alternatywnym, wirtualnym świecie, gdzie czasami ta młodzież troszeczkę się zatraca. Dlatego cieszę się, że tak liczna grupa tego najmłodszego pokolenia jest z nami. Natomiast wszystkim, oczywiście również dorosłym, wszystkiego najlepszego. Nie wszyscy wygrają, ale myślę, że ogromną wartością dodaną jest to, że organizacja tej imprezy właśnie dotyczy wszystkich pokoleń. W imieniu starosty Grzegorza Swobody jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Proszę o zabranie głosu pana dyrektora Tomasza Bieluckiego.
Witam serdecznie w naszych murach. Moi przedmówcy już chyba powiedzieli wszystko, ja nie będę przedłużał. Słuchajcie, życzę wszystkim perfekcyjnych ruchów, dobrej zabawy i niech wygra najlepszy. Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Proszę Państwa, dziękujemy za te słowa wsparcia, otuchy. Nasz turniej. Liczymy, że nasza współpraca będzie się dalej tak dobrze rozwijać. I powoli rozpoczniemy, kończymy część oficjalną, rozpoczniemy turniej. Proponuję uroczyste otwarcie turnieju i przekażę głos sędziemu głównemu, panu Łukaszowi, który przekaże jeszcze kilka spraw technicznych, sędziowskich. Dziękuję.
VI Międzynarodowy Memoriał imienia Alfreda Chrobaka uważamy za otwarty.
Dziękujemy bardzo.
Ja również Państwa bardzo serdecznie witam. Gramy 9 rund, tempo szachów szybkich, 10 minut plus 5 sekund za każde posunięcie. Tutaj od razu informacja, w grupie Open i juniorskiej również drugie nieprawidłowe posunięcie przegrywa, natomiast w grupie Open pierwsze będzie bonifikata 1 minuty, natomiast w grupie juniorskiej jest tylko upomnienie, a drugie nieprawidłowe posunięcie przegrywa partię. Jak zwykle bardzo proszę o wyciszenie telefonów komórkowych i zegarków smartwatchy, żeby nikt tutaj nie protestował. I bardzo proszę, jak co roku, o zgłaszanie wyników zaraz po partii, żebyśmy nie szukali. Jest tyle osób, że ciężko nas tutaj też znaleźć dane osoby. Jeżeli nie będzie wyniku, tam nie minutę po zakończeniu ostatniej partii będę wpisywał 0-0, więc żeby też tutaj ten turniej sprawnie przeprowadzić. Więc po zakończonej partii proszę o zgłoszenie wyników. Sędziowie zostali przedstawieni, więc sprawdzamy, myślę, ustawienie figur, zegarów i rozpoczynamy pierwszą rundę.
Rozpoczniemy na zakończenie naszego turnieju memoriału, VI Międzynarodowego Memoriału Alfreda Chrobaka. Prosimy o ciszę. Bardzo dziękujemy głównym sponsorom, szczególnie firmie Dongos, Dongos Bar Spółka z o.o., jak i pozostałym sponsorom. Dziękujemy gospodarzowi miejsca, panu dyrektorowi Tomaszowi Bielińskiemu za udostępnienie nam sali. Bardzo dziękujemy sędziom, wam, szachistom, za sprawne zawody. Nie było chyba żadnych reklamacji, także wszystko fajnie, sprawnie poszło. Dziękujemy prezesowi naszego klubu, panu Piotrowi Maluchowi. Zaczniemy od juniorów. Daję głos głównemu sponsorowi naszego memoriału zakończenie turnieju.
Nie wiedziałam, że jeszcze będziemy zamykać. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że dotrwali wszyscy do końca, że nie było żadnych niespodzianek. I tutaj chyba nie ma przegranych. Wszyscy są wygrani, szczególnie w tych młodszych kategoriach. Gratulujemy wszystkim serdecznie. No i zapraszamy za rok, a za rok powalczcie o to, żeby móc być tutaj poczytanym. Natomiast teraz szczególnie rodziców proszę o brawa dla wszystkich, bo było ciężko, było emocji, niektórzy otarli się o podium, ale gratulujemy i przeciągamy, wręczmy te nagrody.
Bardzo dziękujemy. Oddaję głos sędziemu.
Przed nami najważniejszy taki jakby moment w turnieju, czyli zakończenie. Przejdziemy sobie do klasyfikacji juniorek lat 9. Zwyciężczynią została Monika Guziana, Klub Szachowy Królewscy Zamek. Zapraszamy.
Drugie miejsce Klaudia Cynkowa, Slovan Kamil. Trzecie miejsce Alicja Wieczorek, Klub Środowiskowy AKS Politechniki Śląskiej w Gliwicach. Czwarte miejsce Nina Siman, UKS Ognisko Ludutowy.
Gratuluję serdecznie.
Oraz piąte miejsce Natalia Wolnik, Klub Szachowy Gambit Gorzyce. Przed nami kolejna klasyfikacja, tym razem juniorzy do 9. Zwycięzcą tej kategorii został Jakub Reslik, MKS Rybnik. Drugie miejsce Wiktor Łuszczyszyn, UKS Baszta Wrocław Śląski. Trzecie miejsce Tymon Szczepanek, Klub Szachowy SILESIA Racibórz. Czwarte miejsce Mateusz Kisiel, Klub Szachowy Skoczek Przewierka Mężczyzn. Piąte miejsce Franciszek Juruć, UKS Baszta Wodzisław Śląski. Przed nami klasyfikacja nieco starszych lat 12. Zaczniemy od juniorek. Pierwsze miejsce Julia Dudek, TG Mat Tarnowskie Góry. Drugie miejsce Aleksandra Mróz, UKS Pionier Jastrzębie Zdrój. Trzecie miejsce Julia Kolosz, UKS Baszta Wodzisław Śląski.
Czwarte miejsce Amelia Recław, UKS Ognisko Rydułtowy. Oraz piąte miejsce Marlena Gwizdek, Klub Środowiskowy AZS Politechniki Śląskiej Gliwice. Przed nami ostatnia klasyfikacja juniorska, juniorzy do lat 12. Zwycięzcą został Nikodem Cieślar, Stowarzyszenie Szachowe Olimpia Goleszów. Drugie miejsce Franciszek Oliwkiewicz, Klub Szachowy Roszada Żary. Trzecie miejsce Mateusz Waśniewski, UKS Szachmat Zabrze. Czwarte miejsce Wojciech Wieczorek, Klub Środowiskowy AZS Politechniki Śląskiej Gliwice. Oraz piąte miejsce Andrzej Pop, Klub Szachowy Wołin Nowy. Zapraszam do zdjęć.
Zwycięzcą VI Międzynarodowego Memoriału Szachowego Alfreda Chrobaka zostaje Jerzy Hyc, 7,5 punktu.
Gratuluję serdecznie.
Miejsce drugie Hektor Wolfgang.
Zdjęcie.
Miejsce trzecie Wojciech Pan, Zespół Talent.
Gratuluję serdecznie.
Miejsce czwarte Władysław Ruciński, UKS
Szacun. Gratuluję serdecznie.
Miejsce piąte Krzysztof Jakubowski, SILESIA Racibórz, również 7 punktów. Miejsce szóste Kamil Kaliszek, Hetman. Miejsce siódme Igor Kowalski, Laura Gliwice, również 7 punktów. Miejsce ósme Szymon Walter, UKS Dąbrowa 26,5 punktu. Miejsce dziewiąte
Franciszek Sernecki z Koła Tenisa
Gratuluję serdecznie.
Miejsce dziesiąte Maciej Marek, Koło Zielonice. Dziesiątka najlepszych zawodników. Miejsce pierwsze w tej klasyfikacji Lena Ogrodna, UKS Gminy Miejsce drugie Pola Seman. Miejsce trzecie Dominika Trybusz, TIH. 1500. Miejsce pierwsze Andrzej Niestrój.
Brawo!
Miejsce drugie w tej klasyfikacji Andrzej Papi. Miejsce trzecie Dawid Brzęczka. Miejsce czwarte Karol Jasika. Miejsce piąte Michał Machnik. 1800.
A już
Miejsce pierwsze Maciej Kowalski. Miejsce drugie Wiktor Retelski. Miejsce trzecie Józef Gałyga. Miejsce czwarte Patryk Hadrian. Miejsce piąte Sebastian Kasiński.
Bardzo dziękujemy wszystkim za przybycie. Zapraszamy na nasze pozostałe turnieje. Zapraszamy za rok. Dziękujemy głównemu sponsorowi, wszystkim innym sędziom, rodzicom, opiekunom. Do zobaczenia za rok. Dzięki.